Na drodze krajowej numer dwanaście w Gielniowie rozegrał się dramat, którego świadkowie nigdy nie zapomną. Sobotnie popołudnie, godzina trzynasta. Ruch był duży, jak zwykle o tej porze kierowcy wracali z rodzinami z zakupów, inni jechali na weekend, dzieci siedziały na tylnych siedzeniach samochodów, znudzone, ale bezpieczne, jak mogłoby się wydawać. Słońce świeciło ostro, asfalt drżał od upału, a powietrze niosło zapach benzyny i kurzu. Nic nie zwiastowało koszmaru, który miał nadejść w ułamku sekundy. Na czterysta pięćdziesiątym czwartym kilometrze D K dwanaście Volkswagen Passat nagle znalazł się na kursie kolizyjnym z ogromną ciężarówką Scania. Kierowcy jadący za nimi mówili potem, że całe zdarzenie wyglądało jak z filmu katastroficznego, jeden błąd, jedno złe obliczenie i stalowe potwory uderzyły w siebie z mocą przypominającą eksplozję. Huk zderzenia rozdarł powietrze, jakby detonacja granatu przetoczyła się przez całą okolicę. Blacha zgniotła się jak papier, szyby pękły, a odłamki szkła i plastiku sypały się na asfalt niczym grad. Pierwsze, co usłyszeli świadkowie po huku, to płacz i krzyk dzieci. Dźwięk rozdzierający, przerażający, wwiercający się w pamięć jak ostrze. Ratownicy, którzy przyjechali chwilę później, mówili, że taki dźwięk zostaje w uszach na zawsze. W Passacie podróżowała rodzina, a wśród czterech osób były właśnie dzieci. Ich wołanie o pomoc, ich przerażone głosy mieszały się z sykiem rozszczelnionych przewodów, z trzaskiem rozgrzanego metalu i krzykami ludzi próbujących dostać się do auta. Ciężarówka Scania, ważąca kilkanaście ton, stała niczym stalowy kolos, który sam również ucierpiał w starciu. Jej przód był zmiażdżony, kabina wgnieciona, kierowca oszołomiony i zakrwawiony. Ale najgorszy obraz krył się w Passacie, przód auta został kompletnie zmiażdżony, a ludzie wewnątrz uwięzieni w pułapce, z której sami nie mogli się wydostać. Syreny rozdarły powietrze. Policja, straż pożarna, karetki, wszystkie służby pojawiły się niemal natychmiast. Czerwono-niebieskie światła odbijały się w rozbitej karoserii, tańcząc złowieszczo na asfalcie. Strażacy zaczęli wycinać drzwi, używając ciężkiego sprzętu hydraulicznego. Huk narzędzi mieszał się z syrenami i płaczem dzieci. Każda sekunda wydawała się wiecznością. Ratownicy wydobywali kolejnych pasażerów, przenosili na nosze, a lekarze pochylali się nad nimi, podając tlen, sprawdzając puls, walcząc o życie. Łącznie pięć osób trafiło do szpitala, czworo pasażerów Passata, w tym dwoje dzieci oraz kierowca ciężarówki. Obrażenia nie zostały szczegółowo opisane, ale sam fakt, że dzieci zostały ranne, nadaje sprawie szczególnego ciężaru. Każdy, kto tam był, powtarzał jedno: to cud, że ktokolwiek przeżył uderzenie z taką siłą.
Na drodze zapanował paraliż. Policja natychmiast wprowadziła ruch wahadłowy, ale korek ciągnął się kilometrami. Kierowcy, którzy utknęli w miejscu, wysiadali z samochodów, patrzyli w stronę migających świateł i słyszeli tylko syreny. Niektórzy trzymali telefony, nagrywając scenę, ale większość stała w ciszy, jakby nie chcieli zakłócać powagi tej chwili. Atmosfera była duszna, ciężka, a każdy miał wrażenie, że oddycha razem z całym dramatem rozgrywającym się na jego oczach. A S P Marcin Sawicki z zespołu prasowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Radomiu poinformował oficjalnie, pięć osób zostało przetransportowane do szpitala, w tym cztery podróżujące Passatem, w tym dwoje dzieci oraz kierowca ciężarówki. Ta lakoniczna wypowiedź, podana mediom, kryła w sobie dramat pięciu ludzkich historii, pięciu istnień, które w jednej chwili znalazły się na granicy życia i śmierci. Obraz Passata roztrzaskanego na środku drogi był przerażający. Maskę wgięło aż po przednią szybę, wnętrze auta było zniszczone, foteliki dziecięce przekrzywione i zakrwawione. Scania z wgniecioną kabiną wyglądała jak stalowy zabójca, który mimo własnych uszkodzeń górował nad osobówką jak kat nad ofiarą. Strażacy zmywali plamy płynów technicznych, a zapach rozlanego oleju i benzyny unosił się jeszcze długo, drażniąc nozdrza, przypominając wszystkim, że ta droga stała się na chwilę polem bitwy między człowiekiem a stalą. Policja apelowała o cierpliwość i rozwagę. Do godziny osiemnastej utrudnienia były ogromne, a droga od Pieczykowic aż po Gielniów stała się pasmem nerwów, klaksonów i rozmów kierowców, którzy powtarzali jedno: to mogło spotkać każdego z nas. Bo taki wypadek pokazuje, że czasem wystarczy jeden moment nieuwagi, jedno złe obliczenie i zwykła podróż zmienia się w koszmar. Świadkowie mówili później, że najbardziej wstrząsające były dwa dźwięki: huk metalu uderzającego o metal i krzyk dzieci. Te dwa dźwięki mieszały się ze sobą, tworząc obraz, którego nie da się zapomnieć. Nawet po tym, jak syreny ucichły, a samochody odjechały, echo tego zdarzenia pozostanie w pamięci na zawsze. Ten dramat w Gielniowie nie jest tylko kolejną statystyką. To ostrzeżenie dla wszystkich, którzy wsiadają za kierownicę. Na drogach takich jak D K dwanaście jeden błąd kosztuje życie, a jego konsekwencje odczuwa nie tylko ofiara, ale i setki ludzi wokół rodziny, świadkowie, kierowcy uwięzieni w korku. Tego dnia D K dwanaście stała się drogą łez, bólu i krzyku.